Dobrze, i na skrzyżowaniu z sygnalizacją skręcamy sobie w lewo. Mamy światełko, jak widać, bezkolizyjne i skręcamy sobie w ulicę Katowicką. Tam na dole będzie zielony mostek. O, i popatrzcie sobie, że tutaj mamy już strefę ograniczonej prędkości do trzydziestu i po prostu jedziemy sobie spokojnie. Dzisiaj pogoda nie zachęca do jazdy, chociaż czy ja wiem, wcale nie zachęca. <laughs> Przynajmniej nam nie pada na głowę. Pilnujcie sobie zawsze prędkości, bo to jest bardzo, bardzo ważne, jeżeli chodzi o egzamin, żeby tej prędkości nie przekroczyć. Jeżeli dwukrotnie przekroczycie prędkość, to niestety wynik egzaminu może się zak- zakończyć się na pewno z wynikiem negatywnym egzamin, ale to znaczy, że możecie kontynuować dalej jazdę. Czyli na przykład jeżeli zdarzy Wam się, że tutaj na strefie trzydzieści przekroczycie prędkość na przykład o dziesięć, to w tym momencie mamy, usłyszycie od egzaminatora, że na tym odcinku jedziecie w sposób nieprawidłowy. Później drugi raz, załóżmy, przekroczycie prędkość znowu o dziesięć kilometrów i w tym momencie egzaminator mówi Wam, że wynik egzaminu jest negatywny i tu jedziemy drogą z pierwszeństwem. A na skrzyżowaniu tutaj tak jest. A teraz na skrzyżowanie w prawo. Czyli tutaj sobie zjeżdżamy na dół. Oczywiście obserwujemy sobie, jaką tutaj mamy drogę. Mhm. I jedziemy sobie spokojnie. Więc wygląda w ten sposób, że jeżeli drugi raz przekroczycie prędkość, to egzaminator wtedy Wam mówi, że wynik jest negatywny i pyta się Was, czy chcecie kontynuować egzamin, czy przerywacie egzamin. No i oczywiście zazwyczaj przerywacie egzamin, szkoda, bo w tym momencie można wykorzystać te pieniążki, które wydaliście na egzamin i skorzystać już z tego egzaminu i potraktować go jako kolejną naukę. Uważam, że kwota za egzamin jest dość wysoka, więc warto skorzystać. Chociaż życzę jak najlepiej, aby ten egzamin zakończył się oczywiście z wynikiem pozytywnym i żeby nie popełniał żadnych błędów. I dalej jedziemy sobie prosto. A na skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną pojedziemy sobie w lewo. I od razu jak będziecie sobie podjeżdżać, to zwróćcie sobie uwagę, co my mamy. Mamy światełko ogólne, czyli wszystkie te samochody z przeciwka mają przed nami pierwszeństwo, jak będziemy mieć zielone. Oni teraz jadą moją warunkową strzałkę prawdopodobnie w prawo. Yy... I my sobie obserwujemy. Autobus będzie skręcał w prawo, bo nawet sygnalizuje naprzeciwko, że nie ma żadnego pojazdu, który jedzie sobie na wprost, a w ogóle nie ma nikogo praktycznie. I skręcamy sobie w lewo. Tutaj musicie być i dokręcamy, kręcimy, kręcimy, kręcimy. O, na powierzchni musicie uważać, jak nie ma nikogo, nie ma pieszych, to przejeżdżamy spokojnie i jedziemy sobie prościutko. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.